Dzień dobry, Powerwalkerzy. Jak w co drugi piątek miesiąca witam serdecznie Was ja. Ja nazywam się Wojciech Herra i jest mi bardzo miło Was zabrać na poranny spacer. Mimo tego, że Was nie oszukam, bo jak widzicie, piękna pogoda za mną, pełne słońce, błękitne niebo, co w praktyce oznacza, że na pewno nie jest szósta piętnaście. Po prostu nagrywam ten materiał dla Was specjalnie trochę wcześniej. Dlaczego go nagrywam wcześniej? Bo chodzę po górach, a to oznacza, że kompletnie nie mam zasięgu i dostępu do sieci telefonicznej, w związku z czym mam tylko i wyłącznie dostęp do Wi-Fi w, w nocy, czyli jak wieczorem wchodzę do schroniska. Z reguły w schroniskach jest Wi-Fi i to jest spoko, więc między godziną mniej więcej dziewiętnastą a dziewiątą rano jestem w stanie przesłać pliki, materiały i tak zrobię właśnie też z tym materiałem. Gdzie jestem? Jestem w Styrii, czyli Alpy Wapienne, Austria. Ci, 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 którzy regularnie śledzą Powerwalki, wiedzą, że to nie mój pierwszy pobyt tutaj. W końcu lubię wracać tam, <laughs> gdzie byłem już, jak śpiewał Wodecki, w związku z czym jestem tutaj po raz kolejny. Dlaczego to miejsce? Bo to miejsce spełnia wszystkie moje potrzeby i oczekiwania. Po pierwsze, jest ono w Austrii, czyli jest blisko. Po drugie, Austria jako kraj charakteryzuje się tym, że te skurczybyki mają przepiękne góry. Mają tych gór bardzo, bardzo dużo, to w większości kraj górzysty, w związku z czym mają prześliczne Alpy, duże, normalne, porządne góry. W związku z czym, jak masz, wiesz, to jest trochę tak jak, e, bym powiedział, jak wchodzisz do sklepu, do, nie wiem, e, e, albo, nie wiem, tak, do, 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 do cukierni, o, i widzisz wszystkie wspaniałe ciastka, to najprawdopodobniej nie weźmiesz Principolo. Czy mam coś przeciwko Principolo? Pewnie nie, ale jak masz do wyboru pyszne ciasta, które są świeżo upieczone, e, wspaniałe, pachnące, obok jagodzianki i tak dalej, to nie weźmiesz sobie wafelka zapakowanego. No i to trochę jest tak samo tutaj, tak? Znaczy, jak żyjesz w kraju, w którym masz do wyboru, do koloru wszystkie góry świata, w sensie rodzaje gór świata, to takie górki, które są generalnie, no one nie są też bardzo niskie, bo jutro będziemy wchodzili na dwa tysiące trzysta, czyli coś, co generalnie w Polsce jest uznawane już za bardzo wysoką górę. Te, dzisiaj nocujemy na tysiąc siedemset, więc generalnie jest całkiem, całkiem spoko. Ale w związku z tym tutaj nie ma w ogóle ludzi. Kompletnie. To trochę jak nasza, gdyby mówiąc z perspektywy Polski, Jura Krakowsko-Częstochowska. Znaczy, znam bardzo mało ludzi, którzy jeżdżą na trekking w Jurę Krakowsko-Częstochowską. Znam dużo ludzi, którzy jeżdżą się tam wspinać. Znam całkiem sporo osób, które jeżdżą tam e, jeździć na rowerach, ale na trekking, hiking pewnie rzadko kto. W związku z czym To jest to miejsce, które absolutnie pozwala mi resetować głowę. Na szlakach nie spotykamy nikogo. W schroniskach wchodzimy bez rezerwacji i są miejsca. W związku z czym jest absolutnie doskonale, perfekcyjnie, wyjątkowo i wspaniale. Do jakiego, do jakich przemyśleń Was dziś zabiorę? Po pierwsze Was zabiorę oczywiście do tego, co nowego się wydarzyło w poszczególnych też podcastach. Podcast, o którym rozmawialiśmy w ostatnim Power Walku, czyli o zmieniającej się męskości oraz o tym, że dzieci i młodzież potrzebuje dorosłych dorosłych, jest już opublikowany na Herra On Air, więc ci, którzy po poprzednim Power Walku byli zainspirowani, mogą uderzać i, i słuchać, ale oprócz tego dużo we u mnie zmian. Po pierwsze, pierwsza podstawowa zmiana, a mianowicie zmiana dotycząca e, e, rocznika, a mianowicie skończyłem, e, muszę tutaj przestawić, bo chcę przejść do drugiej ręki, bo było mi niewygodnie już trochę ciągnąć. E, e, skończyłem czterdzieści osiem lat, tak. Jeżeli macie ochotę, możecie mi teraz złożyć życzenia. E, dziesiątego sierpnia świętowałem swoje czterdzieste ósme urodziny. Czy ta data coś zmieniła w moim życiu? Nic. Ale warto się pochwalić. Czy mam coś w związku z tym do powiedzenia? Dla tych, którzy już słuchali Herra On Point, czyli mojego podcastu solo, gdzie staram się on point, czyli w punkt, czyli maksymalnie krótko, czyli dałem sobie taki limit czasu dziesięć minut, ale staram się to też z reguły opowiadać krócej. Podzieliłem się już bardzo ważną historią, a mianowicie za co jestem wdzięczny za ostatni rok, a mianowicie najbardziej jestem wdzięczny za to, co wydarzyło się również na moich urodzinach, czyli na imprezie. Tak, robię duże imprezy urodzinowe. I myślę, że umiem dobrze w imprezy urodzinowe, ale też e, dlatego, że po prostu mam fuksa, bo mieszkam w domu z dużym ogrodem, a ponieważ urodziny mam w sierpniu, to garden party się po prostu łatwo organizuje. E, ale oprócz tego, że mam trochę takich zasobów i talentów, które mogę wykorzystywać, to po prostu umiem w imprezy. Umiem jednoczyć ludzi, umiem ich zbierać, umiem ich zapraszać, umiem ich namawiać do tego, żebyśmy się doskonale bawili. I ta impreza pokazała, że mam gigantyczny, gigantyczne szczęście do ludzi. A mianowicie spotkało się, no, sporo osób i myślę sobie, że miało wszyscy jedną wspólną cechę – życzliwość. Mam to szczęście, że dzisiaj zgromadziłem dookoła siebie ludzi, którzy z definicji są mi życzliwi. Myślę, że sobie nawzajem też są życzliwi. Eee, po prostu.
I to jest duża zmiana w moim życiu, no bo w naturalny sposób, jako człowiek o dość dużej, pewnie niektórzy mówią kiedyś chorobliwej ambicji, bardzo długo żyłem w takim modelu e, rywalizacji o wszystko ze wszystkimi. Tak, znaczy takiego ciągłego pokazywania sobie nawzajem, kto ma dłuższego, kto ma większego, kto więcej osiągnął. No i w naturalny sposób duża część moich znajomych to byli ludzie, których mógłbym nazwać samcami alfa, którzy w bardzo podobny sposób podchodzili do relacji. No więc wiele spotkań kiedyś było, dzisiaj już na to myślę sobie z perspektywy czasu nie do zniesienia. Tak, przepełnionych sarkazmem, przepełnionych mikrodocinkami, ciągłą taką małą rywalizacją ze sobą. A teraz wydarzyło się coś, co sprawiło, że jest kompletnie inaczej. Że wszyscy przychodzą, są uśmiechnięci, gratulują sobie nawzajem, życzą sobie nawzajem fantastycznego czasu i po prostu przeżywają ten czas ze sobą absolutnie w cudowny sposób. Za chwilę zostańcie ze mną, znaczy właściwie to nawet nie wiem, gdzie mielibyście pójść, ale zostańcie jeszcze chwilę, bo nagrywam to idąc w przepiękne miejsce. Po pierwsze, mi idąc nad, zaraz wpadnę w błoto, bo jestem nad jeziorem, które chcę Wam pokazać. Ono jest absolutnie zjawiskowe i charakteryzuje się tym, że po pierwsze jest na wysokości tysiąc pięćset metrów, a po drugie można się w nim kąpać, więc mam nadzieję, że za chwilę będziemy mogli się przekąpać w tym wyjątkowo spektakularnym, wyjątkowym zbiorniku wodnym i że będzie absolutnie wspaniale, cudownie, doskonale. Krótko mówiąc, wybitnie. Teraz uwaga, muszę trochę przejść przez trudniejszy fragment. O, już chyba sobie poradziłem. W związku z czym będzie hello! Będzie absolutnie zjawiskowo. Dobra, e, więc kontynuując naszą historię. Cieszę się, że w ramach czterdziestu ośmiu lat doszedłem do momentu, w którym mogę powiedzieć, że jest jedna rzecz, która w życiu jest absolutnie najważniejsza, a mianowicie, że mieć dookoła siebie życzliwych ludzi. Dobra, pokażę Wam. Zobaczcie. Tu z tyłu jest jezioro. Tam w tle są góry. Czyż nie jest przepięknie? Zjawiskowo, co? No, absolutnie doskonale. I tu idziemy sobie, tam po drugiej stronie jest taka mikroplaża, na której oczywiście nie ma nikogo. Teraz spotkaliśmy cztery, cztery osoby, pewnie jedne z pierwszych dzisiaj na szlaku. I będziemy sobie korzystali z tych uroków natury. W związku z czym to, co mogę powiedzieć, trochę wracając do naszego wątku, że po czterdziestu ośmiu latach Jeżeli wiem, co jest w życiu ważne, a chyba wiem, to wiem, że w życiu jest to ważne, żeby się otaczać ludźmi, którzy życzą ci dobrze, którzy umieją być <laughs> prawdziwymi przyjaciółmi, a ci, którzy słuchali kiedykolwiek dobrej rozmowy e, o przyjaźni, wiedzą, że ja mam bardzo prostą definicję i nie wierzę w to, co mówi stare polskie przysłowie niedźwiedzie, że prawdziwych przyjaciół poznaje się w biedzie. Nie, nie wierzę w to, że przyjaciół poznaje się w biedzie. Wierzę w to, że przyjaciół poznaje się w sukcesie. Wierzę bardzo mocno w to, że prawdziwy przyjaciel to jest ten, który umie być z tobą i przy tobie bez zawiści, bez zazdrości wtedy, kiedy ci się wiedzie bardzo dobrze. Kiedy wygrywasz, kiedy realizujesz swoje cele, kiedy osiągasz sukces. I chyba dzisiaj <laughs> faktycznie mogę się pochwalić tym, że mam właśnie takich przyjaciół. E, o, ale tak jak powiedziałem, więcej na ten temat w Herra On Point, e, do czego zachęcam bardzo serdecznie do słuchania, szczególnie, że ten tydzień w Herra On Point jest obfity, no bo będąc w tych pięknych okolicznościach przyrody, grzechem byłoby nie nagrywać podcastu solo, szczególnie, że chodzenie po górach mnie diabelnie rozwija intelektualnie, inspiruje i sprawia, że właściwie to non-stop myślę sobie tylko o tym, co jeszcze mi wpada do głowy, e, ponieważ jestem bez leków, e, a lekarz, psychiatra, przypisując mi kiedyś Medikinet, powiedział: panie Wojciechu, zobaczy pan, że pójdzie pan do lasu i nie będzie pan miał gonitwy myśli. I faktycznie w momencie, jak go brałem, to się to sprawdziło. Faktycznie <laughs> nie miałem go gonitwy myśli, ponieważ jestem bez leków, to myśli są non-stop. Ale to dobrze, bo one nie przeszkadzają mi, tylko mnie inspirują. Już napisałem pewnie szesnaście projektów w głowie, które powinienem zrealizować po powrocie. Jak znam życie, to mi przejdzie zaraz po powrocie, jak to zwykle bywa z A D H D. E, ale nie o tym. Dobra, zobaczcie. Jestem teraz znowu nad już bezpośrednio taflą jeziora. Czy to nie jest piękne? I tam góry. A tu woda. Jezu. Nie ma piękniejszego połącz-, po-, połączenia, czyli góry i e, woda. Znaczy, uważam, że jeżeli jest w świecie coś, co zasługuje na każdą jedną nagrodę, najpiękniejszy e, pejzaż świata, to jest to e, woda i góry w jednym miejscu. E, no dobra, wracając do naszego powerwalka i naszej tutaj cudownej rozmowy. Przepraszam Was bardzo, że on jest taki nieuporządkowany, ale jest jaki jest. I ostatnia rzecz, do której chciałbym Was zachęcić, to chodząc <laughs> sobie tutaj po górach, to jest strasznie śmieszne, e, nucę sobie, nie wiem w ogóle skąd mi ona przyszła do głowy, balladę o dwóch koniach.
e, Wojtka Młynarskiego, czyli hej, ubawi was ogromnie w parę chwil balladka ta. Raz w zaprzęgu szły dwa konie, sły w zaprzęgu konie dwa. Pierwszy był to koń posłuszny, pierwszy w galop cwał czy trucht, chętnie ruszał, grzecznie ruszał, na najlepszy bata, na najmniejszy bata ruch, jupi jupi aj, jupi aj, na najmniejszy bata ruch, tu tu, tu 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 tu. Drugi za to koń był hardy, nieposłuszny pędzi wiatr. W karku mocny, w pysku twardy, fur na lejce, fur na bat. Gdy zaś chodzi o woźnicę, co na koźle z batem tkwił, bardzo on to kierownicze stanowisko lubił był. No, mógłbym zaśpiewać do końca, ale ponieważ już wiecie, że nie umiem śpiewać, to nie będę was katował, a zachęcam was do tego, żebyście sobie wpisali na Spotify'u albo na YouTubie balladę o dwóch koniach. Ci, którzy bardziej chcą się utwierdzić w sensowności jej, mogą też wpisać tekstowo i przeczytać sobie cały tej, tekst tej ballady, bo jest ona wybitna. Towarzyszy mi od czterdziestu lat. Jak byłem małym chłopakiem, to miałem w domu naszym rodzinnym gramofon na płyty winylowe i oprócz płyt, które były dla mnie, czyli przygody Koziołka Matołka, płyty z bajkami, to była płyta Wojtka Młynarskiego z koncertu w Ateneum. I ja ją tłukłem non-stop. E, oczywiście została ze mną też piosenka o cyrkowcach, czyli mam zaśpiewać coś o cyrku. No i dobra, kiedyś we śnie śnik cyrk widziałem, że ho, ho, był w tym cyrku taki fantastyczny program i tak dalej, i tak dalej. I tam była też ballada o dwóch koniach, której wtedy kompletnie nie rozumiałem, o co w niej chodzi. A dzisiaj po latach uważam, że jest to jedna z najbardziej trafnych, życiowych i prawdziwych lekcji, w które warto wierzyć. A mianowicie jak trafiasz na szefa, menedżera furiata, który jest kompletnie nieogarnięty emocjonalnie, jeśli chodzi o bycie menedżerem, to jedyna rzecz, którą możesz zrobić, to pamiętać o tym, że z tej balladki smakowitej niech popłynie w morał świat. Gdy mieć pragnie autorytet cham, co w ręku trzyma bat, kto się stawia, ten ma z tego mimo wszystko jakiś zysk, a kto słucha i ulega, ten najpierwszy bierze w pysk. Jupi, jupi, aj, jupi, aj, ten najpierwszy bierze w pysk. I chciałbym was zostawić z tym. I chyba to jest takie moje trochę, bym powiedział, chłopięce, naiwne marzenie. Chciałbym, aby był świat, w którym jednakże nie będzie tak, że będą menedżerowie, którzy są, delikatnie mówiąc, furiatami, nie ogarniają życia i dopieprzają się do ludzi, trochę idąc też w kierunku micromanagementu, a jednocześnie, żeby ludzie, pracownicy jak najszybciej odkryli, że kto się stawia, ten ma z tego mimo wszystko jakiś zysk, a kto słucha i ulega, ten najpierwszy bierze w pysk, bo mam przekonanie, że najbardziej w pysk dostają ci, którzy dostawać nie powinni. I zobaczcie, jaki widok. Jezus Maria. Ale zjawiskowo. No dobra, zostawię Was e, już dziś, bo mam takie przekonanie, że się zasapałem wystarczająco dużo. E, dzięki bardzo, widzimy się za dwa tygodnie. Pa!
Dzięki za wspólny spacer. Partnerem strategicznym Power Walk jest Multilife, twój asystent zdrowia i rozwoju od Benefit Systems. Masz pytanie? To zadaj je w komentarzu. To był Power Walk, twój podcast w ruchu. Razem idziemy małymi krokami ku wielkim zmianom.